Witajcie, ja nazywam się Ryszard Kowalak i w tym momencie zaprezentuję Wam klocki diametralnie inne niż te, które widzimy na co dzień jako Lego, Cobi, Mega Bloks i wiele, wiele innych. Są to klocki, które pochodzą, które znajdują się właśnie u Wujostwa w Wieluniu i z którymi nie tylko ja, ale też wiele innych właśnie osób z rodziny ma wiele dość interesujących wspomnień. Pomimo tego, że nie znam ich nazwy, niejednokrotnie zdarzyło mi się jako dziecko nimi w różnoraki sposób się bawić. I w tym momencie zasadniczą oczywiście ideą tych oto klocków jest budowanie zamku. Jednakże i chociaż mają one naprawdę niewielką potencjalnie ilość, yy, znaczy ilość różnych elementów jest dość niewielka, nauczyły mnie one czegoś, co wydaje się pewnie wielu osobom rzeczą banalną, a takiemu ośmiolatkowi wydawać się proste niekoniecznie musi. Mianowicie nauczyły mnie one prawidłowego działania w kontekście takim, żeby klocki o jednakowej wielkości przeplatać w taki sposób, żeby były stabilne. I na tych klockach widać to najlepiej, ponieważ w przeciwieństwie do klocków Lego trzymają się one bardzo, bardzo słabo. Jednakże ich kształty sprawiają, że kiedy połączymy je w spójną całość, trzymają się one bez problemu. I chociaż występują tutaj pewne, pewne właśnie problemy związane z tym, że tutaj właśnie jest wada konstrukcyjna, która idealnie obrazuje nam, jak delikatnie złączone są te klocki. Właśnie to uświadamia nam fakt i uczy nas tego, jak powinniśmy budować Lego, żeby budować dobrze. I te klocki właśnie nauczyły mnie tego, bo pomimo tego, iż klocki połączone w ten sposób nie, nie osiągają żadnego efektu, to w momencie, w którym odpowiednio do sprawy podejdziemy, ułożymy z nich odpowiedni wzór, czy użyjemy odpowiednich elementów, które zazębiają się też w odpowiedni sposób, trzymają się one perfekcyjnie. I pomimo tego, że, poten- że nie znam ich nazwy, że potencjalnie mają one jakość zdecydowanie gorszą niż Lego, że są to dość stare klocki, Zawdzięczam im bardzo dużo. I to by było na tyle w tym materiale, którego tak właściwie nie wiem, jak nazwać. A miało on na celu pokazanie wam, że nie tylko klocki Lego są w stanie nauczyć czegoś dziecko i że kontakt z innym, z innym produktem, nie tylko takim podobnym bardzo do siebie jak Lego, Cobi czy inne tego typu produkty, można uznać za bardzo, bardzo stosowny i może on bardzo dużo nam dać, wynieść coś ciekawego. Więc samo przesłanie brzmi: badajcie i eksperymentujcie, poznawając różne rodzaje klocków. Tu mówił Ryszard Kowalak o klockach. Subiektywnie oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie.